Dobra, dawaj, popikamy sobie zdjęcia. Nagrywasz się, Misiek. Chodź, pomachamy.
Ty mnie widzi teraz?
No, mnie widzicie, jaki ma szeroki kąt.
Poczekaj, jak... Kiedy ja zniknę?
No.
Dopiero chyba teraz znikłem. Dobra.
Tam są jeszcze kości, Misiek.
No.
Tam, patrz.
Zaraz podnoszę, czekaj.
Tam są kości.
Jakby dzwoniła.
Tam, widzisz?
Wiem, widziałam, ja jej widziałam. Potrzymasz telefon?
Tu są wszędzie kości.
Ale co, dwa jelenie w tym samym miejscu?
No stary, to musiała... Czekaj, mama dzwoni, tak?
Tak.
Nie. Tak?
Nie?
Czy to ty dzwonisz? Mhm.
Aha, nie. Mi się pewnie wybrało.
Patrz, cała miednica drugiego. Patrz, to jest co? Miednica, nie? Tu masz kostki.
No to co?
Patrz, ile to jest kości, stary. A tam co jest?
No te kości. Dobra, muszę podnieść, bo zepsuć. Odbierzesz?
No nie, no przecież tą przyjemność zostawię tobie.
Halo? Mamo, nie uwierzysz, znaleźliśmy dwie czaszki jeleni obok siebie.
Ale <laughs> Paulina, one są całe dwa szkielety, rozumiesz?
Całe szkielety jeleni.
A zubami z porożem, no.
Tak, zaraz wam przyniesiemy dwie czaszki, to pooglądamy.
<laughs> Ale piękne są.
Nie, nie, bo to są już kości, nie mają mózgu.
Nie! One są takie pewno, <laughs> nie mają.
Patrz, wujek.
Ale żaba, no. <laughs> Ale mega.
No, wysłałem ci, nie wiem, czy doszło.
No. <laughs> Ale się cieszę.
Takie niedokładne, bo tak już się podekscytowałem, że ja już nie mogę czekać.
<laughs> Ale mamy wszystko, tylne nogi, przednie nogi. Mamy cały kręgosłup jednego jelenia z miednicą, z tylnymi nogami i mamy tego szpiczaka też. O, słyszysz kruki?
No.
I mamy jeszcze przednie nogi tutaj żeśmy znaleźli. O, i mamy kruki.
Nie, w lasku, obok tej łąki, obok tej łąki.
No, obok tej łąki, gdzie żeśmy byli. No, no chyba to, o czym ja myślę.
No nie wiem.
<laughs> Ale śliczne.
No dobra, mamo, kończę, bo muszę podnieść.
Ale jest super. <laughs>
Pa, pa, pa.
Dokładnie. Dawaj, stary.
Tam tego?
<laughs>
Ki?
Brawo, zaraz ci zdjęcie zrobię.
Haha, ale czad, dobra.
Tu go położymy. I tego większego.
Patrz na tego, misiek. Ja się muszę odwrócić. Ale byłby cerek piękny.
No jak na nasze tutaj te.
Haha, brawo, misiek, czekaj, ja ci zaraz nagram. Stary, ale jestem happy.
I tego tu.